Wydaje mi się, że stypendyści mają zawsze tą taką iskierkę w oku i tą ambicję, żeby gdzieś dalej działać i chcą więcej i więcej i więcej. Główną rzeczą, której nauczyłam się na stypendium, jest to, że to ci ludzie są najważniejsi. I o ile Clifton no super szkoła, to rodzaj osób, które poznajesz w tej społeczności, jest absolutnie najbardziej wartościową jej częścią.
Hej. Jest z nami Jula dzisiaj. Jula, jakbyś mogła się przedstawić.
Cześć, jestem Julka. <laughs> Byłam w Clifton w latach 2018-2020 i co?
I tak,
Teraz jestem tutaj.
I teraz wróciłaś do Polski.
Tak, wróciłam do Polski po 6 latach w Anglii. Najpierw w 2 latach na stypendium, później 3 latach w szkole w Londynie, znaczy na uniwersytecie i roku pracy w organizacji pozarządowej. Więc tak, teraz próbuję na nowych wodach działać.
Clifton. No Clifton jest w ogóle w mieście, jakby wyjechałaś z Krakowa, tak?
Tak, wcześniej byłam w Krakowie.
Okej. I dlaczego? Jakby...
Dlaczego chciałam zaaplikować? Co ja wtedy myślałam? Chyba chciałam czegoś nowego.
Okay.
Może, nie wiem, co ja tam wtedy mówiłam, ale chyba tak naprawdę trochę chciałam zobaczyć trochę więcej świata. I też wydawało mi się, że już gdzieś tam rozumiem ten polski system i jak on będzie wyglądał i mogłam go sobie wyobrazić i to wyobrażenie mnie aż tak nie ekscytowało, więc <laughs> chciałam czegoś nowego. Nie miałam kompletnie pojęcia, czym jest brytyjska szkoła prywatna w Wielkiej Brytanii. Moi rodzice w ogóle nie chcieli, żebym, moja rodzina w ogóle nie chciała, żebym aplikowała i tak dalej, bo w sumie było mi dobrze w Krakowie, ale tak, gdzieś zawsze, wydaje mi się, że stypendyści mają zawsze tą taką iskierkę w oku i tą ambicję, żeby gdzieś dalej działać i chcą więcej i więcej i więcej, więc chyba to było moją główną motywacją. Bristol był dla mnie jakimś takim trochę snem,
Okay.
którego jakby nie byłam w stanie sobie jakby zrealizować, w sensie, że nie byłam w stanie sobie wyobrazić, jak to będzie do końca. I na pewno bardzo się cieszę, że jednak Clifton jest blisko miasta, ale też to jest trochę takie złudne, no bo i tak jakby jesteś w szkole od poniedziałku do soboty i tak większość czasu spędzasz w tej szkole, ona jest tak piękna i ci ludzie są tak fajni, że i masz jakby tyle aktywności, masz tyle rzeczy do robienia, że nie spędzasz aż tyle czasu poza. Natomiast taka możliwość i taka świadomość tej takiej wolności, że możesz gdzieś tam sobie wyjść poza kampus, jest super. Natomiast wiem, że dużo, tak mi się wydaje, że dużo stypendystów albo osób, które aplikują, są takie, że one chcą do tego miasta albo chcą na jakąś kompletną wieś, ale prawda jest taka, że te szkoły jednak same w sobie są tak angażujące często i to życie i tak się głównie toczy tam. Więc co uważam na temat 6 lat w Anglii, to jest chyba zbyt szerokie pytanie, bo każdy rok był inny i w każdym roku zmieniałam się bardzo jako osoba.
Jasne, ale jeszcze nawiązując oczywiście do Clifton, jakby powiedziałem, że to był taki trochę sen, który nie wydawał się do końca, w sensie czymś takim, nie wiem, widocznym, osiągalnym jakby, a nie jest przypadkiem tak, że na podstawie tego, co robiłeś w Polsce, jakby do tej szkóły wybierają w jakiś sposób, nie było tak, że, nie wiem, uczyłeś się biologii w Krakowie, to pojechało się wybierać też coś podobnego w Anglii? Nie poszłaś w tym kierunku jakby w Clifton? Przypadkiem?
Poszłam. Myślę, że wyjechałam z jakimś pewnym schematem myślenia, który był bardzo polski. Faktycznie myślę, że mamy jakieś takie pilary myślenia o tym, co można robić w życiu. Jednak lubimy się szufladkować. Mam nadzieję, że coraz mniej ogólnie, ale jednak chcemy gdzieś jakby się specjalizować jeszcze bardziej, jeszcze bardziej. Nie jestem przeciwna żadnym specjalizowaniu się ogólnie, ale w tak młodym wieku myślę, że jest to bardzo wartościowe poszerzenie horyzontów, zanim się je zawęży, a nie startowanie z zawężonego i zawężanie go jeszcze bardziej. Ja byłam na biochemię tutaj w Polsce, no i później jak wyjechałam, to tak kontynuowałam tą ścieżkę i dalej robiłam biologię, chemię, matematykę. Ale i jakby bardzo lubiłam te przedmioty, ale jakby też zobaczyłam, że w tych szkołach jest duży nacisk na takie rzeczy jak teatr, jak debaty, jak historia, ekonomia. I to były obszary, które gdzieś w mojej głowie wcześniej nie miały aż takiej siły. <laughs> I myślę, że to było bardzo wartościowe, że mnie poznałam, ale też przez to, że to Clifton dało mi taką takie wątpienie w to, co robię trochę, ale takie dobre wątpienie, to znaczy myślę, że zaczęłam bardziej kwestionować te moje wybory życiowe, dlaczego chcę być lekarzem, dlaczego lubię chemię czy biologię. I gdzieś tam dokopywałam się tych moich motywacji i zrozumiałam, że to niekoniecznie może te przedmioty mnie interesują, ale może jakaś taka przewidywalność, albo po prostu to, że jestem w nich bardzo dobra. Więc zdecydowałam się pójść na University College London, a na Arts and Sciences, który jest takim międzywydziałowym kierunkiem, a który łączy nauki humanistyczne z naukami ścisłymi. No i to był w ogóle jakiś odjazd, <laughs> w sensie całkowite połączenie różnych stron spektrum, wielka wolność, autonomia wyboru przedmiotów. I
Ten chyba nie ma w Polsce nigdzie, z tego co...
Znaczy chyba jest Artes Liberales, to są te międzynarodowe studia humanistyczne na UW. Jest też chyba jakiś taki pokrewny przedmiot z nauk ścisłych, natomiast na pewno nie ma czegoś takiego połączonego, na pewno nie ma jakby tego poziomu programu. W sensie ten program jest, teraz ma 10 lat i jest jednym z niewielu programów na świecie. Chyba w Hongkongu jest taki podobny, to jest taki, nie chcę się aż tak zagłębiać, bo to jest serio, w sensie mega specyficzne, można zrobić 5 wywiadów na temat tylko tego programu. Ale dzięki temu, że poszłam na ten program, zaczęłam się angażować bardziej w stosunki międzynarodowe, w ekonomię i tak też skończyłam robiąc licencjat w Instytucie Mariany Mazzucato, która jest teraz dość słynną ekonomistką. I tak też jakby zrozumiałam, że podoba mi się polityka innowacji, że w ogóle coś takiego istnieje i tak jakby teraz rozwijam się w tym kierunku.
Bardzo wydaje mi się, że dla mnie ciekawy jakby jest ten aspekt tego, że po pierwsze kierunek był taki interdyscyplinarny, ale też jakby wspominając jeszcze o tego myślenia polskiego i też jakby samego faktu wyjechania do Wielkiej Brytanii, jakby te szkoły brytyjskie chyba są nieco bardziej takie jednolite, bym powiedział, jeżeli chodzi o jakby doświadczenie tego. Osoby, które wyjeżdżają do tych szkół międzynarodowych, mam wrażenie, że są bardziej otwarcie na taką różnorodność. Myślę, że jakby pod tym kątem jakby to było też trochę większe zderzenie dla ciebie, albo jakoś, nie wiem, w sensie ten aspekt tego myślenia polskiego z faktem wyjechania do szkoły w Wielkiej Brytanii, gdzie są głównie osoby z Wielkiej Brytanii, był jakoś, nie wiem, szczególnie jakby, nie wiem, zmieniający to, w jaki sposób patrzysz na świat dookoła i ludzi wokół siebie?
Myślę, że to nie wynikało z tego, że te osoby były Brytyjczykami, w sensie w Clifton 50% populacji szkoły uczniów to Brytyjczycy, 50% to osoby z całego świata.
Więc myślę, że to było takie zbalansowane, ale tak zbalansowane, że Polek to tam było parę. Znaczy w sumie no w moim roku tylko ja. Ale na pewno wyjazd do Clifton zmienił moje podejście, myślę, że takie bardziej do zrozumienia różnych statusów społeczno-ekonomicznych. Myślę, że to bardziej wynikało jakby z poziomu szans i problemów, z którymi mierzą się osoby, które mają dostęp do takich edukacyjnych szans.
Bo taką chyba mocno uprzywilejowaną szkołą w Wielkiej Brytanii w ogóle, z tego co... Czy nie, w sensie
To nigdy nie byłam w innej i na pewno są bardziej uprzywilejowane. <laughs> Natomiast tak, Clifton jest absolutnie wyjątkową szkołą. Tak, jakby i to piękno przyciąga, no po prostu jest bardzo przekonywujące dla wielu osób myślących o wysłaniu dziecka do Wielkiej Brytanii, więc tak, w końcu kończy się na Clifton, bo osoby przyjeżdżają i po prostu zakochują się w widoku. <laughs> Pal 6 tam już nauczyciele czy jakieś inne rzeczy. No, jak ma się taki trawnik, to można studiować. No jakby kompletne ukulturowienie, tak? W sensie to nie jest tak, że jak byłam w Polsce...
jeszcze bardziej po prostu otworzyłaś się na...
Nie, myślę, że czuję się stuprocentowo Polką. Bardzo lubię być Polką. <laughs> Ale miałam taki czas, kiedy byłam bardzo zanurzona w tą kulturę brytyjską i jak może wrócimy do tego tej międzykulturowości, a brytyjskości jako, niekoniecznie jako bycia Brytyjczykiem, ale brytyjskości jako podejścia do jakby świata i tej kultury, bo te szkoły są brytyjskie, w sensie te szkoły są jakby takim epicentrum wszystkiego, co kultura brytyjska ma do zaoferowania, więc wydaje mi się, że to doświadczenie jakby przeżycia tych samych rodzajów aktywności, to znaczy, nie wiem, chodzenia codziennie do kaplicy, która jest jakby niekoniecznie religijna, w sensie tam nie może być jakby świecka, ale nie świecka, bo w sumie śpiewamy hymny, ale w sumie to nie jest nic jakiegoś takiego cringe'owego, tylko wszyscy uwielbiają te hymny, znaczy dużo osób uwielbia te hymny śpiewać i jakby mi tego brakuje. <laughs> Albo
To jest katolicką szkołę?
nie, jakby no świecką, ale chodzimy do kaplicy. <laughs> Więc tutaj w sumie taki moment refleksji, jakiejś takiej miejsca takiego zjednoczenia się społeczności szkoły. Myślę, że to jest bardzo wartościowe i to jednak też pomaga ci stworzyć tą społeczność. Więc polecam.
I zmieniłaś w sumie sposób postrzegania świata i teraz jakby angażujesz się w coś, co też w jakiś sensie go zmienia, bo angażowałaś się w kampanię dla Oli Wiśniewskiej i nie wiem, co jeszcze robiłaś, jeżeli chodzi o takie polityczne rzeczy, to też możesz nawiązać, jeżeli.
Tak. Tak, myślę, że na pewno służba publiczna, bo myślę, że to jakby o tym trzeba mówić szerzej. Gdzieś tam zawsze była z tyłu mojej głowy, to znaczy wydaje mi się, że moja chęć bycia lekarzem wynikała bardziej z tego, że chciałam gdzieś tam pomagać ludziom i tak dalej. Potem ogarnęłam, ej, w sumie jakby nie musisz być lekarzem, żeby pomagać ludziom, jakby możesz być kimkolwiek chcesz i wciąż pomagać ludziom. W sensie to nie wynika z samego, oczywiście są różne ścieżki, ale nie musisz być, nie tylko lekarz pomaga ludziom, o. I tak, po studiach od razu zaangażowałam się w no, historyczne wybory parlamentarne w 23 roku. I właśnie prowadziłam kampanię Oli Wiśniewskiej, która zresztą też jest naszą stypendystką UWC. Tak, Ola była w Adriatiku. Więc gdzieś tam zapostowała, zobaczyłam, że kandyduje. W sumie jeszcze zanim kandydowała, nasz wspólny przyjaciel mnie przekonał do dołączenia do jej sztabu. No i w sumie gdzieś tam tak się zaczęło, ale tak chciałam trochę wrócić, że główną rzeczą, której nauczyłam się na stypendium, jest to, że to ci ludzie są najważniejsi. I o ile Clifton no super szkoła, to już jakby sama społeczność UWC, Towarzystwa Szkół Zjednoczonego Świata, Polish Scholarship Scheme, przebrandowywaliśmy się i tak dalej, ale po prostu rodzaj osób, które poznajesz w tej społeczności, jest absolutnie najbardziej wartościową jej częścią. No i gdzieś tam nie znałabym Oli, nie kojarzyłabym jej, gdyby nie to. Tak, i po zakończonej kampanii właśnie wróciłam do Londynu i tam pracowałam w Royal Society of Arts. To jest taki średnio duży NGO, taki think tank, który właśnie tworzy polityki publiczne, ale też gromadzi i jakby skupia 30 tysięcy tak zwanych fellows, czyli członków takiej.
Coś ze sztuką związanego?
Znaczy, tak wszyscy myślą, ale nie. <laughs> Arts w sensie humanities, to znaczy nauki, jakby kiedyś mówiło się arts o jakby sztukach humanistycznych, czy na przykład jak jest magister, w sumie nie wiem, jak to się mówi po polsku, ale po angielsku jest Master of Arts.
I to oznacza, że jesteś magistrem ze sztuk jakby humanistycznych.
Sztuk wyzwolonych i co to jest sciences chyba tak, no mniejsza.
Tak, ale właśnie tego nie można tak tłumaczyć. Polski system się buntuje. <laughs> Tak, w sensie po prostu te nazwy są troszeczkę inne, ale organizacja jest po prostu, organizacja zajmowała się politykami publicznymi i no też poprawą standardu życia ludzi. A więc tak. No i teraz zdecydowałam się na powrót do Warszawy, żeby tutaj troszkę działać i zakładamy właśnie, znaczy już mamy fundację, która właśnie wspiera młodych ludzi w działalności w życiu publicznym poprzez w sumie wszelkiego rodzaju aktywność, działalność i kampanijną, i preferencyjną, po prostu społeczną, więc budujemy. <laughs> Powiem może więcej, jak już będę miała czym się chwalić.
Jakby poza tym aspektem ludzi, który chyba jest zdecydowanie najbardziej wartościowy, jakby myślisz, że jest coś szczególnego, co zawdzięczasz jakby i towarzystwu, i stypendium, ale też jakby temu okresowi życia, który spędziłaś w Anglii i wyjechałaś w wieku 16 lat na stypendium?
Wszystko. <laughs> Nie, no na pewno nie byłabym tą osobą, którą jestem, gdyby nie każdy krok na tej drodze. I kiedyś bardzo mądra osoba powiedziała, że za czasu stypendium każdy mój rok życia był już jakby coraz szybszy, w sensie, że od czasu stypendium to życie jakby przyspiesza, ale w takim dobrym <laughs> chyba tego słowa znaczeniu, to znaczy z roku na rok robię jakieś fajniejsze, większe rzeczy, które bardziej chcę robić. I myślę, że to jest niesamowicie wartościowe, jak już po jakimś czasie możesz zobaczyć, że ta jakaś praca, którą tam robiłeś 10 lat temu, nie była na marne i nie mówię, że tam jakieś zrywam już owoce nie wiadomo jakie swojej pracy, bo dopiero jestem na początku jakiejś swojej kariery, jeśli można ją tak w ogóle nazwać, to jednak powoli zaczynam widzieć, że faktycznie te długoterminowe działania mają sens, no bo to jest tak, że jak robisz wartościowe rzeczy, to robisz i robisz i robisz i robisz i robisz, a trochę szybkiego efektu nie ma. Więc ten długi efekt to jest coś, czego też chyba się nauczyłam na stypendium, to znaczy, że to po prostu zajmuje czas. Jakby też nikt nie jedzie na stypendium i nie nie wie, jak to tam działa po miesiącu i w ogóle jest obcykany we wszystkim. To zajmuje czas, żeby się przystosować do nowego otoczenia, żeby zmienić jakieś swoje schematy myślenia, które działają lub nie, żeby nawet nawiązać te nowe relacje i nowe przyjaźnie, które jakby zostają też w Polsce. Więc myślę, że chyba najwięcej z tego całego okresu wyciągnęłam po prostu cierpliwości. Tak, i w ogóle, że w Polsce jest fajnie.
Wielokani, że w Polsce jest fajnie.
Myślę, że tak. Myślę, że
Wydaje mi się, że bardzo wartościowa refleksja, jakby pewnie nie jesteś jedyną osobą, ale jakby totalnie.
Tak, to znaczy nie zmieniłabym nic, absolutnie, i jakby uwielbiam mój czas na studiach i tak dalej, ale teraz jak wróciłam, wydaje mi się, że jednak odkryłam tą Polskę na nowo trochę i jest to fantastyczne doświadczenie. I myślę, że Polska wciąż daje bardzo wiele możliwości, żeby działać. Trzeba tylko chcieć.